Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Po meczu Tytanów z zespołem z Białegostoku rozmawiamy z Adrianem Kojakiem i jego dziewczyną Patrycją. Adrian, przegraliście, ale przyjmijcie gratulacje, bo stawiliście dzisiaj dzielnie czoła liderowi.
Dzień dobry. Tak, zgadza się. Lowlanders jest drużyną, która prowadzi w tabeli. Nie oszukujmy się, jest jedną z najlepszych drużyn, ma najlepszą linię ofensywną. Jesteśmy z siebie dumni, naprawdę. Mecz był na wysokim poziomie, pokazaliśmy, defense pokazał, że potrafi, offense też pokazał, pokazał, że potrafi zdobyć punkty.
Patrycjo, jak było osiem do sześciu, myślałaś, że będzie wielka niespodzianka i zwycięstwo Tytanów?
E, tak, ja miałam nadzieję do samego końca, dopóki nie był ostatni gwizdek, że jednak uda się no co najmniej zremisować, no a najlepiej by było, jakby się udało wygrać. Ale nieźle.
Zaciskałaś mocno kciuki za swojego chłopaka i...
Bardzo, bardzo, może nie widać, ale ręce były całe czerwone. Bardzo mocno.
Powiedzcie mi, ta pogoda dzisiaj, Adrian, no pięćdziesiąt stopni praktycznie w słońcu, nie oszukujmy się, no przy takim stroju, powiedz, strój futbolisty amerykańskiego, on waży siedem, dziesięć, dwadzieścia kilo, jak to wygląda?
Nie no, wydaje mi się, no kask może ważyć, no dwa trzy kilo, no nie wiem, no trudno mi powiedzieć, pan na, na, na sobie nie czuć tego, na meczu też się tego nie czuję.
No ale ten żar lejący się z nieba dzisiaj,
To nam pomaga, to nam pomaga. Tytani w taką pogodę grają o wiele lepiej. Pokazaliśmy, pokazaliśmy ostatnio na meczu w Krakowie, że kiedy pada deszcz, nie mamy wtedy dużo do powiedzenia. Teraz, kiedy jest słońce, jest piękna pogoda, gramy swoje, robimy swoje.
wielu kibiców dzisiaj się wybrało i tak samo jak ty, Patrycjo, mocno dopingowało chłopców.
Tak, to na szczęście właśnie mieliśmy nadzieję, że dużo osób przyjdzie, no mimo pogody, że jest bardzo gorąco, to kibice jednak dopisali.
Za tydzień kolejne, ostatnie już spotkanie tutaj w Lublinie, na pewno wybierzesz się i będziesz dopingowała swojego chłopaka.
Oczywiście jak najbardziej. Będę od samego
Zaproś zatem, Adrian, wszystkich lubelskich kibiców na kolejne spotkanie, które już za tydzień w sobotę o godzinie czternastej.
Zapraszam serdecznie wszystkich kibiców na mecz Tytani Lublin, Kings Kraków. To będzie niepowtarzalna okazja, żeby zobaczyć prawdziwy sport w Lublinie.
Zobaczyć królów, ja wierzę, że królowie zostaną tu i królami zostaną tym razem Tytani.
Zgadza się, jest, wierzymy w to bardzo mocno i pokażemy na pewno, co umiemy.